Klasyfikacji konkursu. No jak zaprezentuje się Andrzej Skoczny w drugim skoku. No zobaczmy, ładnie trafił. No i to będzie chyba rekord skoczni. sto jeden metrów, no zabrakło, zabrakło cztery centymetry do yy, wyrównania rekordu należącego do Etu Sorensena. No ale świetny skok Polaka. No szkoda, szkoda, że tak w Wiśle się nie układało i w Sapporo, jak teraz w Rasnovie Nielsenem. No a teraz zobaczmy, jak się Piotrek yy, spisze. dziewięćdziesiąt dziewięć było w serii pierwszej, no a teraz także daleko, także w granicach setnego metra ląduje Polak. Równo sto metrów przy notach po dziewiętnaście, a także dwadzieścia punktów. No i Piotrek Grabowski przegrywa tylko o punkt z prowadzącym Andrzejem Skocznym. No świetna końcówka konkursu w Rasnovie. No a jeszcze pięciu zawodników na miejscu <laughs> drugim. No i lider po serii pierwszej, którym jest Aleksander Konopski. No przekonajmy się, wyglądałoby to naprawdę świetnie, jakby było trzech Polaków na pierwszych yy, trzech miejscach. Aleksander Konopski w powietrzu. Brawo! Jest trzech Polaków na pierwszych trzech miejscach. Ależ konkurs w Rasnovie. sto metrów skacze Konopski i o pół punktu wygrywa z Andrzejem Skocznym. No ależ spektakl! Naprawdę znakomite zawody. No i także historia, która pisze się na naszych oczach. Yy, zwycięzcą Aleksander Konopski, drugi Andrzej Wskoczny, trzeci Piotrek Grabowski.